Pracę przedstawią pani Weronika Skoneczna oraz pani Paulina Kwaśniewska. Tematem pracy jest ojcowski baby blues.
To dzień dobry, mam na imię Weronika Skoneczna
Ja nazywam się Paulina Kwaśniewska.
i jesteśmy studentkami trzeciego roku Wydziału Lekarskiego na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Dziś pragniemy Państwu zaprezentować efekty naszej pracy przeglądowej zatytułowanej Ojcowski Baby Blues. Opiekunem naszej pracy jest lekarz Maciej Mikołajczak i reprezentujemy Studenckie Koło Naukowe Komunikacji Medycznej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego.
Samopoczucie obojga rodziców jest istotne w prawidłowym funkcjonowaniu rodziny oraz rozwoju psychologicznym dziecka. Był to nasz punkt wyjścia w pracy nad tematem dzisiejszej prezentacji. Pragniemy przybliżyć Państwu znaczenie określenia baby blues, przedstawić skalę oraz wiążące się z nim spektrum problemów.
Może słyszeli już Państwo określenie baby blues. Jest to termin potoczny określający przygnębienie poporodowe. Najczęściej w większości odnosi się do stanu matek, jednak jest pomijany w kontekście zdrowia psychicznego mężczyzn. Dlaczego? Jakby same nie jesteśmy w stanie do końca odpowiedzieć na to pytanie, jednak wiemy, że problem jest obecny i warto zwrócić na niego uwagę. Poważnym następstwem baby blues może być depresja poporodowa, która według Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego może dotykać aż 25% ojców w Polsce. Depresja poporodowa jest definiowana jako epizod poważnej depresji, pojawiający się do roku po urodzeniu dziecka. Cechuje się brakiem radości z urodzenia się noworodka, ciągłą płaczliwością, rozdrażnieniem, wahaniem emocjonalnym, niechęcią do zajmowania się noworodkiem. Co ważne, istnieją badania, które sugerują, że mężczyźni i kobiety mogą wyrażać depresję poporodową w różny sposób. Wspólne dla obu płci mogą być cechy takie jak obniżony nastrój ze zmniejszoną aktywnością. Jednak mężczyźni częściej uzewnętrzniają objawy takie jak gniew, przemoc czy nadużywanie substancji uzależniających. Zjawisko to znane jest jako depresja męska.
W pracy dokonałyśmy przeglądu około 25 anglojęzycznych metaanaliz i badań przeglądowych ze źródeł takich jak PubMed, Nature, Sage Journals, Elsevier. Używałyśmy kombinacji słów kluczowych postpartum, depression, anxiety, men, fathers, disorder. Zawęziłyśmy swoje wyszukiwania do publikacji z ostatnich 5 lat, a aspekty, które analizowałyśmy i porównywałyśmy, to statystyki ilościowe, czynniki ryzyka, metody diagnostyki i działania pomocowe.
Tutaj na początek chciałyśmy przedstawić Państwu szeroko zakrojoną metaanalizę z 2019 roku, która nas zainteresowała i która jednoznacznie pokazuje, że ten problem istnieje. Depresja poporodowa, czy po prostu epizody depresyjne u mężczyzn związane z nadchodzącym rodzicielstwem właśnie pojawiały się już w okresie ciąży u prawie 10% ojców. A objawy depresji poporodowej w ciągu całego roku zdiagnozowało około 9% mężczyzn. Było to badanie przeprowadzone na całym świecie, bez podziału na regiony. A w kolejnych slajdach przedstawimy Państwu, dlaczego w tym wypadku, w tej sytuacji warto naszym zdaniem różnicować diagnostykę w zależności od kraju.
Liczba diagnozowanych mężczyzn cierpiących na depresję poporodową zależy od kraju. W innym badaniu przeprowadzonym w 2017 roku w prowincji Mazandaran w Iranie wśród 591 par oszacowano częstość występowania i określono predyktory depresji poporodowej u mężczyzn. Około 93 ojców i 188 matek zgłosiło objawy depresji powyżej punktacji odcięcia edynburskiej skali depresji poporodowej wynoszącej 12. Co ciekawe, stwierdzono istotną odwrotną proporcję między liczbą dzieci a występowaniem depresji poporodowej u ojca. Spektrum wiekowe, w którym uwzględniono w tym badaniu, wahało się od 27 do 38 lat i obejmowało najczęściej małżeństwa z kilkuletnim stażem. Natomiast według danych Amerykańskiego Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom od 5 do 10% nowych ojców w Stanach Zjednoczonych cierpi na depresję poporodową. Jedno z badań pokazuje, że ryzyko wzrasta od 24 do 50% w przypadku mężczyzn, których partnerki cierpią na depresję poporodową. Ta statystyka jednoznacznie plasuje obecność depresji poporodowej u partnerek jako główny czynnik ryzyka depresji ojcowskiej. Potwierdzają to wszystkie inne badania, które analizowałyśmy. Diagnostyka depresji poporodowej. Przepraszam, najmocniej. Aktualnie nie dysponujemy żadnymi narzędziami mierzącymi konkretnie problem depresji ojcowskiej, ani nie posiadamy jednoznacznych rekomendacji dotyczących screeningu w kierunku tego stanu u ojców. Obecnie w diagnozie mężczyzn wykorzystuje się mierniki przystosowane do kobiet, przez co nie zawsze wyniki są wiarygodne. Do najczęściej wymienionych narzędzi w publikacjach należy Edynburska skala depresji poporodowej, kwestionariusz zdrowia pacjenta i męska skala ryzyka depresji. Często używa się dwóch lub więcej narzędzi, aby zwiększyć pewność diagnozy, gdyż tak jak wspomniałyśmy, żadne z badań przesiewowych nie jest zindywidualizowane w kierunku depresji poporodowej u mężczyzn.
Edynburska skala depresji poporodowej składa się z 10 pytań, w których można zdobyć maksymalnie 30 punktów. Bada rozmiar doświadczanych objawów depresyjnych w ciągu ostatniego tygodnia. Ponieważ mężczyźni mogą mniej wyrażać swoje uczucia, a tym samym bagatelizować problemy, skala stosuje niższą punktację odcięcia dla mężczyzn, która wynosi 13 punktów. Takie założenie daje czułość na poziomie 84,2 do 93,9% i specyficzność na poziomie 75,2 do 76,7%. Zgłaszanym problemem dotyczącej tej skali jest brak kryteriów przesiewowych dostosowanych do płci. Podobną formę przyjmuje kwestionariusz zdrowia pacjenta. Tylko w tym wypadku składa się on z 9 pytań. Punkt odcięcia wynosi 10 na 27 punktów. W ostatnim czasie zainteresowanie zyskała skala ryzyka depresji męskiej, w skrócie MDRS, jako narzędzie, które jest wrażliwe na objawy depresji, takie jak gniew, nadużywanie substancji i zachowania ryzykowne. Skala ta zawiera aż 40 pozycji testowych, składa się z 6 podskal oceniających poziom tłumienia emocji, zażywanie narkotyków, nadużywanie alkoholu, przejawów gniewu i agresji.
Wśród czynników ryzyka, tak jak wspomniałyśmy wcześniej, na pierwszym miejscu znajduje się obecność depresji poporodowej u partnerek. Oprócz tego mamy stres związany z brakiem środków finansowych, strach przez brak umiejętności rodzicielskich, brak przygotowania i zaskoczenie, czyli nieplanowana ciąża, nadużywanie substancji uzależniających czy obecność choroby psychicznej w przeszłości. Ten cytat, który Państwo tutaj widzą, to jest cytat jednego z ankieterów badania, które analizowałyśmy. Obecnie najskuteczniejsze, choć wciąż niewystarczające metody pomocy to indywidualne terapie poświęcone ojcom, terapia nawiązywania relacji z dzieckiem, praca grupowa oraz programy łączące doświadczonych i początkujących ojców. To są projekty i programy, które dzieją się już dzisiaj, najczęściej w Stanach Zjednoczonych. Naszym zdaniem są to ciekawe inicjatywy, na pewno warte uwagi i rozpowszechnienia, również w innych krajach. Na koniec chciałyśmy jeszcze poruszyć temat wychodzący poza granice depresji poporodowej czy baby blues. Problem znacznie mniejszego poświęcenia uwagi zdrowiu psychicznemu czy stanowi emocjonalnemu mężczyzn w stosunku do kobiet jest obecny na całym świecie.
Zespół naukowców kierowany przez profesora Uniwersytetu Nowojorskiego Couple and Family Therapy Brandona Eddy'ego przeprowadził szerokie badania społeczne z udziałem mężczyzn, w tym ojców. Pojawiło się 6 problematycznych tematów, które zgłaszali ankietowani. Brak świadomości czy potrzeba edukacji, bo ojcowie nie wiedzieli, że mężczyźni mogą cierpieć na depresję poporodową i byli zaskoczeni, gdy dowiedzieli się, że inni tego doświadczają. A kobiety, które widziały objawy depresji poporodowej u swoich partnerów, mężczyzn, nie były pewne, jak to nazwać. Mężczyźni skarżyli się na nieotrzymywanie informacji od lekarzy czy terapeutów lub też na frustrację, że informacje na temat depresji poporodowej, które udało im się samodzielnie znaleźć, skupiały się wyłącznie na tym, jak pomóc ich żonom czy partnerkom. Przestrzeganie roli płciowej czy oczekiwań w stosunku do danej płci. Wielu ojców odczuwało presję, by opowiadać się za tradycyjnymi stereotypami twardego faceta. Zależało to od religii, od kultury, od narzuconych poglądów przez społeczeństwo. No i stąd możemy dostrzegać różnice w statystykach w poszczególnych rejonach świata. I dlatego warto, by te narzędzia diagnostyczne również brały te różnice kulturowe, religijne i społeczne pod uwagę. Tłumienie uczuć, bo mężczyźni niechętnie dzielili się swoimi uczuciami z obawy, że zabrzmią śmiesznie lub będą wyglądać na słabych dla swoich żon, dla swoich partnerek, które były głównymi opiekunkami. No i ogólne przytłoczenie, bo wielu nowym ojcom trudno było poradzić sobie z emocjami związanych z zagubieniem, z wyczerpaniem, z bezradnością, z samotnością, z poczuciem uwięzienia. Rodzice często cierpieli z powodu braku snu po porodzie, co może też nasilać ten stres i objawy depresji, czyniąc ich bardziej drażliwymi na płacz dzieci i niechętnymi do interakcji z nimi. Niechęć do dziecka, bo podczas gdy wielu ojców wyrażało radość i podekscytowanie z powodu przybycia swoich dzieci na świat, niektórzy wręcz nie znosili ciągłych potrzeb i uwagi ich dziecka. Kilku ojców mówiło o tłumieniu chęci zranienia dziecka lub samych siebie. No i doświadczenie zaniedbania jako ostatni temat, bo ojcowie czuli się zagubieni, zapomnieni i zaniedbani przez swoje żony, przez system opieki zdrowotnej i społeczeństwo. Cytując ankietowanych, pewien ojciec opisywał uczucie dyskomfortu podczas czytania pytań przesiewowych dotyczących depresji poporodowej, które zwykle zadaje się kobietom podczas rutynowych badań kontrolnych. Powiedział, że zaczął czuć, że ktoś powinien zadawać mi te same pytania. A inny natomiast odpowiedział, nie ma naprawdę akceptowalnego miejsca ani kontekstu dla mężczyzn, by publicznie ujawnić, że jest się dogłębnie wstrząśniętym przez coś, co nazywamy nagłym rodzicielstwem lub jakąkolwiek inną dużą zmianą życiową.
Wracając do początku naszej prezentacji, punktu wyjścia i jednocześnie kończąc tym samą tezą czy sentencją, uważamy, że samopoczucie obojga rodziców jest równie istotne w prawidłowym funkcjonowaniu rodziny oraz rozwoju psychologicznym dziecka. Dlatego ważne jest, żeby zarówno kobiety, jak i mężczyźni byli zaopiekowani pod względem psychologicznym i psychicznym. Pomimo zwiększającej się liczby diagnozowanych mężczyzn, potrzeba zindywidualizowanych kryteriów przesiewowych. Konieczna jest też edukacja społeczeństwa i wzrost świadomości o istnieniu problemu.
Na końcu przedstawiamy Państwu bibliografię i serdecznie chcieliśmy Państwu podziękować za uwagę.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Panie podwójne, pierwszy raz. Ten wniosek, który Pani na końcu powiedziała, istnieje konieczność edukacji, to jak najbardziej ja tutaj się podpisuję pod tym wnioskiem i cały czas słuchając prezentacji zastanawiałam się, ilu mężczyzn ma świadomość, że jest coś takiego jak depresja poporodowa, ile kobiet również, więc tu warto, panie mają tutaj pole do popisu i warto takie badania zrealizować wśród ogółu mężczyzn, też wśród studentów chociażby WUM-u. Ja się zastanawiałam też, jak często to się zdarza, że w jednym czasie zarówno kobieta, jak i mężczyzna mają tą depresję poporodową. To już jest w ogóle tragedia, kiedy jedno i drugie w tym samym czasie ma. Czy są jakieś takie dane? Pewnie nie ma, które być może pokazują, czy jakie jest prawdopodobieństwo, czy to często się zdarza, że w jednym czasie kobieta i mężczyzna ma tą depresję poporodową.
Nie wiemy może, jak często oboje rodzice mają, chyba nie znalazłyśmy takich informacji. Natomiast to, co nam się udało znaleźć, no to jeśli jeden partner czy partnerka ma te objawy depresji, no to to jest też bardzo skorelowane z dużym ryzykiem tego, że u drugiego rodzica to wystąpi. To jest zależność, silna zależność, jak udało nam się dowiedzieć.
Jak wirusówka. <laughs>
Trochę tak, zaraźliwa przypadłość.
Dobrze, dziękuję.
Ja powiem, że mam tylko pewnego rodzaju dysonans, bo temat tutaj badań czy prezentacji jest ojcowski baby blues. A Natomiast gro prezentacji poświęcona jest już stricte depresji, a to są chyba dwie, jakby powiedzieć, znaczy inaczej powiem, pokrewna, jest pewne tutaj pokrewieństwo jak najbardziej, natomiast ten baby blues jest jakby takim wstępem do tej depresji, tak? Czyli tutaj mówimy o najpierw pewnym przygnębieniu, smutku, tak? Nowej roli, nowych obowiązkach, a oczywiście dalszym etapem, jeśli nie ma tutaj odpowiedniej pomocy, wsparcia, jest już nasilenie się samej depresji, która ma zupełnie inne objawy, tak, jakiegoś lęku, bezsenności, braku zapału do pielęgnowania tego nowego potomstwa, prawda, poczucia własnej wartości, o której tutaj panie mówiłyście, więc to jest jakby ten dalszy etap, więc stąd ten mój taki troszeczkę dysonans, jeśli chodzi o temat, a to, co w prezentacji. Natomiast no, problem oczywiście bardzo ważny, tylko ja tak sobie myślę, że no, dotyczy mężczyzn, ale to przecież kobiety to jest ta słaba płeć, tak? A <laughs> nas nikt się nie rodzi rodzicem, tak? Nikt się nie rodzi rodzicem. Nas jakby tego też w szkołach na żadnym etapie nie uczą, jak sobie radzić z rodzicielstwem. No i niewątpliwie stąd ten apel o tą pomoc dla obojga, tak? W tym okresie ciąży i po, bo rzeczywiście ta pomoc jest potrzebna. Natomiast też, co warto chyba podkreślić i o czym może panie wiecie coś więcej, też u mężczyzn jakby ten baby blues wynika z faktu, iż nagle spada na takiego ojca, tak, no właśnie ta nowa rola, on musi się poczuć odpowiedzialny za rodzinę, która mu się powiększa i nie zawsze z tą odpowiedzialnością też sobie radzi, tak? Czy coś na ten temat panie wiecie? Gdzieś się pojawił taki czynnik ryzyka? Może w ten sposób. No bo tutaj mówimy, prawda, o tym, że właśnie, że nowe obowiązki, że nowa rola, tak, że bezsenność przytłaczająca, zmęczenie permanentne, tak, ale też no właśnie ta odpowiedzialność jako ten czynnik ryzyka, to nie wybrzmiało tutaj po prostu w tej prezentacji, ale też tak jest, też dla niektórych mężczyzn to jest za dużo po prostu. Tak, jest to ogromne obciążenie, z którym sobie nie radzą, tak? Nie tylko to, że są jakby odstawieni na bocznicę, bo dziecko nagle stało się <laughs> tutaj najważniejsze, tak? I zajmuje jego rolę, ale również to, że no właśnie gdzieś tam ta jego rola ewoluuje na łonie rodziny, prawda? To Troszeczkę to inaczej wygląda. No ale nic. Dziękuję bardzo.
No, dziękujemy za komentarz.
Tak? Czy pani chcecie coś powiedzieć?
Może jeszcze tylko dodam tak, a propos tego dysonansu baby bluesa, depresja poporodowa, to był chyba nasz personalny przypadek, że my czy w rodzinie, czy od znajomych, od kobiet, matek słyszałyśmy, często się przewijało to określenie o baby blues, o przygnębienie, przygnębienie. I rzeczywiście my wyszłyśmy z intencją rozszerzenia tego tematu, poszukania większej ilości informacji w temacie baby bluesa. Ale potem same odkryłyśmy, że to może być prosta droga do poważnego medycznego jakby zjawiska, medycznej kondycji choroby. I stwierdziłyśmy, że ten baby blues to będzie takie preludium do tego medycznego przypadku choroby, którą chciałyśmy się zająć.
No rozumiem.
Dlatego to akurat było celowe, ale też rozumiemy pani.
<chuckles> Dziękuję bardzo. Dziękuję. To tłumaczy wszystko.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.